U Jezusa zebrali się faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy. I zauważyli, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieobmytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przejęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie: dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im: słusznie prorok Izajasz powiedział o was, obłudnikach, jak jest napisane: ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Potem przywołał znowu tłum do siebie i rzekł do niego: słuchajcie mnie wszyscy i zrozumcie. Nic nie wchodzi z zewnątrz w człowieka, co mogłoby uczynić go nieczystym. Lecz to, co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Oto słowo Pańskie. Kochani, po 5 tygodniach przerwy, czyli oczywiście nie przerwy w ogóle w rozważaniu Słowa Bożego, ale po 5 tygodniach, kiedy przez 5 kolejnych niedziel rozważaliśmy 6. rozdział Ewangelii Świętego Jana, wracamy do Ewangelii Świętego Marka i będzie nam ta Ewangelia towarzyszyła w niedzielę zwykłe aż do Adwentu, aż do końca tego roku liturgicznego.
Przed tymi 5 tygodniami byliśmy w rozdziale 6, a dzisiaj rozpoczynamy od rozdziału 7 Ewangelii Świętego Marka. Usłyszeliśmy sporą część pierwszej połowy tego 7 rozdziału, od wersetu 1 aż do 23. Już tak od razu na początku to zaznaczam i zachęcam, żeby ten 7 rozdział też przeczytać w całości, ponieważ tutaj w lekturze Ewangelii z lekcjonarza mamy wybrane tylko niektóre wersety. Warto sięgnąć, przeczytać więcej. Kochani, myślę, że pamiętacie o tym, że symbolem Marka Ewangelisty jest lew według tradycji Kościoła. No i tak rzeczywiście widzimy Jezusa, którego Marek opisuje w swojej Ewangelii. Jezus w Ewangelii Marka jest jak lew. Jest pełen mocy, jest zwycięski. Jezus w Ewangelii Marka wyrywa ludzi z objęć demonów, wypędza demony. Jezus uzdrawia, Jezus czyni cuda. Marek najwięcej miejsca poświęca właśnie czynom, znakom pełnym mocy w posłudze Jezusa. Na nauczaniu Jezusa skupia się bardzo niewiele. Jezus jak lew w Ewangelii Marka. I chciałoby się powiedzieć, że ten dzisiejszy fragment to jak nie Marek. Bardziej pasowałby ten fragment do Mateusza, gdzie Mateusz się skupia zarówno na dysputach Jezusa z faryzeuszami, Mateusz się skupia na zebraniu nauczań Jezusa. U świętego Marka w Ewangelii trochę tych nauczań jest. Między innymi właśnie ten fragment, ta część 7 rozdziału, to takie właśnie spotkanie z faryzeuszami, a później też nauczanie tłumu. I z jednej strony chciałoby się powiedzieć takie nietypowe dla Ewangelii Marka, że taki spór z faryzeuszami jest i takie nauczanie, ale z drugiej strony ten fragment i te słowa Jezusa, tutaj też się Jezus objawia jak lew. Lew zaryczał. Lew zaryczał groźnie w stronę faryzeuszy. Lew zaryczał groźnie w stronę tłumu, pokazując im grzechy, które pochodzą z serca człowieka. Z takich ciekawostek, zobaczcie, na 4 ewangelistów tylko święty Marek zanotował tę wypowiedź Jezusa, którą bibliści nazywają katalogiem grzechów. Tylko w Ewangelii Marka taki katalog grzechów z ust Jezusa jakby wychodzi, czy Marek go zapisał. Do tego katalogu grzechów za chwilę dojdę. Natomiast zobaczmy właśnie na te dwie sceny. Czy tak mamy dwie sceny. Jedna to jest rozmowa z faryzeuszami, druga już jest nauczanie tłumu.
I przez obie te sceny wierzę, że również dzisiaj do nas Jezus bardzo mocno chce powiedzieć. Z miłością, bo On kocha swoje dzieci, ale jednocześnie Jezus dzisiaj grzmi jak lew, także i w naszą stronę, nie chcąc, byśmy zeszli na manowce. Lew zaryczał tutaj na swoje dzieci i mam nadzieję, że dzieci usłyszą dzisiaj ten ryk lwa i się zbiorą. O sobie też tak myślę. Kochani, ta pierwsza scena, kiedy faryzeusze zarzucają uczniom i potem przychodzą z tymi pretensjami do Jezusa, że nie przestrzegają tradycji. Tutaj zobaczcie, widzimy cechę Ewangelii Świętego Marka. Mateusz nie wyjaśnia takich rzeczy, jak zwyczaje żydowskie, nie wyjaśnia swoim czytelnikom, bo Mateusz pisze do swoich rodaków, do Żydów, którzy znają te zwyczaje. Marek zapisuje Ewangelię głoszoną do pogan. Dlatego mamy tutaj to wyjaśnienie, że Żydzi nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, mają także inne zwyczaje, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Piotr, głosząc Ewangelię, i Marek ją zapisując, wiedzą, że poganie nie znają tych zwyczajów, potrzeba im trochę objaśnienia. No ale właśnie, jest wyjaśnione, że jest taki zwyczaj, zapis w tradycji żydowskiej, że należy przed jedzeniem obmyć ręce, rozluźniając pięść. Jak można umyć rękę, nie rozluźniając pięści, można się zastanawiać. Dzisiaj wiemy dzisiaj, że przed jedzeniem należy ręce umyć, po prostu zasady higieny. 2000 lat temu mieli trochę jakby inne zwyczaje, być może poganie jedli nieumytymi rękoma, ale to nie chodzi tylko o higienę. Dlaczego faryzeusze i uczeni w piśmie mają pretensje, że uczniowie sięgnęli po posiłek, a nie przestrzegali przepisów? Bo w ich oczach to już był grzech. Dlaczego łamiesz tradycję? Dlaczego łamiesz przepisy? Dlaczego twoi uczniowie łamią przepisy? Zobaczcie, jaka jest reakcja Jezusa. Jezus odpowiada słowami proroka Izajasza. Ten lud czci mnie tylko wargami, a sercem daleko jest ode mnie. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. I Jezus dodaje, obłudnicy. Obłudnicy. I kochani, jakby tutaj co do faryzeuszów, myślę, nie muszę tego już rozwijać. To, że Jezus piętnuje ich hipokryzję, ich obłudę. Właśnie byli bardzo drobiazgowi, jeśli chodzi o przestrzeganie przepisów. A to, co pokazał Jezus, że sercem byli daleko od Boga. Wydawało im się, że kochają Boga, bo spełniają wszystkie Jego przepisy, ale nie mieli doświadczenia Boga. Co więcej, wobec bliźnich byli okrutni. Wobec bliźnich byli okrutni, czyli łamali drugie przykazanie. Największe jest kochaj Boga, a drugie jest kochaj bliźniego.
I to pokazuje im Jezus. Uchyliliście Boże przykazanie. Nie kochasz Boga sercem, umysłem, całą swą mocą i nie kochasz bliźniego, ale skupiasz się na przestrzeganiu przepisów, myśląc, że w ten sposób Pan Bóg cię poczyta za sprawiedliwego. Niestety, teraz co to słowo znaczy dla nas, to już każdy z was teraz musi sobie w sercu odpowiedzieć. Ale chcę zwrócić waszą uwagę na taką, podając też dwa takie przykłady, jak dzisiaj, oczywiście to będą tylko takie pewne właśnie przykłady, czyli obrazy, pewne ikony. Każdy z was, siostro, bracie, musi odnieść to do swego życia, na ile Jezus dzisiaj tak by do mnie powiedział, jak kiedyś powiedział do faryzeuszy. Zobaczcie, myślę, że bardzo nam to mocno grozi, albo inaczej, jest to bardzo mocno ugruntowane w nas, szczególnie w katolikach w Polsce, że jeżeli będę przestrzegał tego, co nauczyli mnie rodzice, dziadkowie, tak jak głosi nasza polska tradycja katolicka, jak będę tego przestrzegał, to w zasadzie Pan Bóg wszystko odhaczy, wszystko załatwione, jestem dobrym katolikiem, jestem dobrym chrześcijaninem. Czego się ten Pan Bóg czepia? Jeżeli tylko na tym ktoś poprzestanie, to zobaczcie, pierwszy przykład, który chcę podać, zacytować chcę, nie będę wymieniał nazwy kabaretu, żeby go tutaj nie reklamować czy nie wyróżniać jednego kabaretu na tle innych, ale to już sketch sprzed kilku, może nawet kilkunastu lat, sketch polegający na tym, że Polak oprowadza, czy tam zdaje się, rzecz się dzieje na tarasie widokowym Pałacu Kultury, Polak opowiada cudzoziemcowi, co z tego Pałacu Kultury widać w Polsce. Nie? On się tam dopytuje o różne sceny, a w różny tam zabawny sposób ten Polak opowiada, co tu właśnie widać. I jedna z takich właśnie, jedno ze spostrzeżeń, ten cudzoziemiec mówi: o, a tam chłop wyszedł z kościoła i od razu wódę łoi. Na co ten oprowadzający mówi, a to jest kwintesencja państwa polskiego. Zobaczcie, i śmieszne, i gorzkie zarazem, siostry, bracia, bo to z nas, katolików, się śmieją w ten sposób. I trzeba powiedzieć, i słusznie. Bo zobaczcie, co nam mówi ta scena ze sketchu. Co nam mówi ten obrazek? Tak jak wspomniałem, to jest tylko pewnego rodzaju ikona. Że ten ktoś wszedł do kościoła, bo trzeba chodzić do kościoła. Bo taka jest tradycja, bo trzeba chodzić do kościoła. Słuchajcie, ja jako ksiądz i myślę nie tylko ja, Pewnie wielu innych duszpasterzy, a może i wy to słyszycie, czy nawet rozliczacie się tak może między sobą albo ze swoimi bliskimi. Dlaczego przestałeś chodzić do kościoła? Trzeba chodzić do kościoła, albo proszę księdza, ja chodzę do kościoła, bo tego trzeba pilnować, bo tak mnie nauczyła mama, tata, dziadek, babcia. Chodzenie do kościoła jest tutaj najważniejsze. Ja księdza po kolędzie przyjmuję, na pasterkę idę, na rezurekcję idę, baldachim nawet w procesji poniosę, bo trzeba to odhaczyć, nie? Taka jest tradycja, spełniam to. A jednocześnie ten obrazek pokazuje, że mimo spełnienia przepisów do kościoła chodzę, nawet w Wielkim Poście mogę pójść do spowiedzi, w Wielkanoc do komunii, pojawić się w kościele, bo trzeba, a na zewnątrz zostawić w ogóle Boże przykazania, bo one są, no właśnie, niewygodne, tutaj mogą być różne motywacje. I ten słodko-gorzki obrazek ze sketchu pokazuje, no to zdanie z Ewangelii. Ten lud czci mnie tylko wargami, a sercem daleko jest ode mnie. I zobaczcie, można rzeczywiście chodzić do kościoła po to, by spełnić przepis i nie mieć doświadczenia Boga. Można przystępować do sakramentów, bo tak trzeba. Można przystępować regularnie do spowiedzi, bo trzeba spełnić przepis, albo trzeba zaliczyć 9 pierwszych piątków miesiąca, albo 5 pierwszych sobót i nie mieć relacji z Bogiem. Bo taki jest przepis, bo tak mnie nauczono, bo tak mnie wychowano. A jednocześnie spełniając te wszystkie przepisy, żeby wyglądać na porządnego katolika, na porządnego chrześcijanina, można naprawdę łamać jedno po drugim przykazania, być zgorszeniem dla innych, być właśnie hipokrytą, czy obłudnikiem, czy stać się właśnie nawet takim ikonicznym kabaretowym pośmiewiskiem. Smutno to zabrzmiało, kwintesencja państwa polskiego. Nie? Jak bardzo powszechny jest to obrazek niestety, ale właśnie nie chcę narzekać na innych, tylko chcę zachęcić ciebie, żebyś popatrzył na siebie, na swoje serce. Jeżeli tu jesteś dlatego, żeby spełnić przepis, to trochę za mało. Jeżeli tu jesteś, bo chcesz spotkać Jezusa, bo przyszedłeś nakarmić się Jego słowem, Jego ciałem i doświadczasz, jak On cię zmienia, to jest sedno. Aby sercem być blisko Jezusa, być blisko Boga. Bogu nie chodzi o to, żeby czcić Go wargami czy spełnianiem przepisów, lecz by być sercem przy sercu w zjednoczeniu z Nim. To jest sedno wiary, relacja z Bogiem. Teraz zobaczcie drugi taki obrazek, też w pewnym sensie no, ikoniczny, chcę powiedzieć, taka właśnie taka migawka.
Chcę się odnieść do wydarzenia, które już po raz trzeci miało miejsce w Polsce, do potężnego uwielbienia, spotkania uwielbienia pod nazwą Chwała Mu, organizowanego już właśnie w tym roku trzeci raz, w tym roku odbyło się w Krakowie. Piękne, piękne wydarzenie, gdzie w sobotę i w niedzielę przez 6 godzin 20 tysięcy ludzi uwielbiało Boga jednym głosem. Coś pięknego i pewna nowa rzeczywistość, która w Polsce się dzieje i uważam, że te spotkania są pewnym proroczym znakiem dla nas, chrześcijan w Polsce. A jednocześnie, mówię to z dużym zasmuceniem, szczególnie w mediach społecznościowych, w internecie, myślę, wielu, wielu z nas też się z tym spotkało, potężny atak krytyki, używając spolszczonego wyrazu z języka angielskiego, potężny atak hejtu. Przypomnę, hejt po angielsku znaczy nienawiść. Czyli potężny atak właśnie krytyki i takiej nienawiści wobec tego wydarzenia. I to z czyjej strony? Bardzo często ze strony ludzi, którzy praktykują sakramenty, chodzą do spowiedzi. Często są to ludzie atakujący tego typu wydarzenie, zachwyceni są liturgią, czy nawet mszą świętą w rycie tradycyjnym. I to jest dla mnie no wręcz tak bolesne, tak niezrozumiałe, chociaż dzisiejsza Ewangelia rzuca na to światło. Jak można być zachwyconym mszą świętą trydencką, jak można chodzić do spowiedzi, jak można mieć na zdjęciu profilowym w mediach społecznościowych obrazek Matki Bożej, Jezusa, czy też hasło Bóg, honor, ojczyzna, a jednocześnie wobec swojego bliźniego, wobec chrześcijanina, katolika, który jest zaangażowany w służbie w Kościele katolickim, używać obraźliwych, pogardliwych zwrotów, jak heretyk, zwodziciel i tak dalej. Jak to się ma razem ku sobie? Zachwyt nad liturgią, nad przepisami, wzywanie, że trzeba przestrzegać przepisów, wzywanie do tego, że trzeba komunię świętą tylko na kolanach i tylko do ust, a jednocześnie nie przestrzegać przykazania miłości i wyzywać kogoś, bo mi się nie podoba. Dla mnie jest to po prostu nie do pojęcia, aż się w głowie nie mieści, ale rzeczywiście o takich osobach mam ochotę dzisiaj i zrobię to. O tych osobach, które zachwycone są tradycją i przepisami, a nienawidzą bliźniego. Cytuję i dedykuję tym osobom to zdanie Jezusa. Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem daleko jest ode mnie. Mówię to nie tylko do was tu zebranych, bo też to kazanie będzie umieszczone w internecie i pójdzie dalej w świat.
Mówię to bardzo świadomie. Słusznie prorok Izajasz powiedział o was, obłudnikach, zachwyconych tradycją i przepisami. Czcicie mnie wargami, lecz sercem daleko jesteście ode mnie. Uchyliliście Boże przykazanie. Uchyliliście przykazanie, by kochać bliźniego jak siebie, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Smutne, bardzo smutne. A jednocześnie, żeby właśnie tylko nie narzekać na innych, trzeba mi popatrzeć na swoje serce. I ciebie, siostry, bracie, też dzisiaj zachęcam. Wobec tego grzmotu, który daje nam tutaj Jezus, wobec tego ryku lwa, muszę spojrzeć w głąb swego serca. Popatrz na swoje życie, na swoje życie codzienne. Poniedziałek, wtorek, środę, na swoją modlitwę. Dlaczego się modlisz? By spełnić przepis, czy być sercem blisko Boga? Dlaczego uczestniczyć w życiu Kościoła, w życiu w Eucharystii, by spełnić przepis, czy być sercem blisko Boga? A jednocześnie, czy to bycie blisko, po czym sprawdzić, że jestem blisko Boga? Czy to bycie bliskości Boga zmienia mnie i dla innych rzeczywiście jestem? Jestem tym, który naśladuje Chrystusa. To jest sprawdzian. Nie ma innego sprawdzianu mojej relacji z Bogiem, jak moja relacja do bliźnich. To jest ta pierwsza część. Druga jest równie ciężka i smutna. Jezus przywołał znowu tłum, czyli już zostawia faryzeuszy, bierze wszystkich. A w tym tłumie są i ci, którzy jedli chleb do sytości, którzy doświadczyli uzdrowień. Bierze tłum i mówi do nich, ostrzegając po tej dyskusji z faryzeuszami, żeby nie myśleli, że jak dotkną nieczystej rzeczy, to sami staną się nieczyści. Jezus mówi, nic, co wchodzi z zewnątrz, nie może człowieka uczynić nieczystym. A potem mówi, z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą. I tu jest ten właśnie katalog grzechów. Kochani, ten katalog grzechów tutaj w Ewangelii, jeszcze w kilku miejscach w listach świętego Pawła, to jest, tutaj otwiera się nam nowy temat, na który brak miejsca w krótkim kazaniu, chociaż wiem, że moje nie są krótkie, bo to jest oddzielny temat o grzeszności ludzkiej natury. Ja tylko rzucę kilka haseł, ale zachęcam, jeżeli kogoś z was to poruszy, by zgłębić ten temat. Najpierw katalog grzechów. Katalog grzechów tutaj u Jezusa, u świętego Pawła, dla tych z was, którzy notują albo zechcą potem sięgnąć, jest jeszcze w trzech miejscach, tak bardzo wyraźnie w listach Pawłowych, w pierwszym rozdziale listu do Rzymian, w szóstym rozdziale pierwszego listu do Koryntian i w piątym rozdziale listu do Galatów. I tam święty Paweł, podobnie jak tutaj Jezus, po przecinku wymienia, co z serca człowieka pochodzi. Święty Paweł używa takiego innego języka, mówiąc, jakie uczynki rodzą się z ciała. I tu właśnie święty Paweł ma na myśli grzeszną naturę człowieka. Zobaczcie, to jest ważna prawda, Ważna prawda w mojej relacji z Bogiem, chociaż trudna. Prawda, która brzmi tak. Jestem grzesznikiem, to znaczy mam grzeszną naturę. Zwrot jestem grzesznikiem, używam tego zwrotu nie w znaczeniu, że popełniłem grzechy, bo mogę być świeżo po spowiedzi. Ale ten zwrot oznacza mam grzeszną naturę i ja, i ty. Na skutek grzechu pierworodnego mamy w sobie taką skazę genetyczną, duchową skazę genetyczną, to jest cudzysłów, czyli skłonność do złego. I mogę robić mnóstwo wysiłków po to, żeby się z tych grzechów wyzwolić, ale sam z siebie nie wyzwolę się z tych złych skłonności, które są we mnie. Mogę, podobnie jak święty Paweł, to co nam opisuje w liście do Filipian, tak się zmotywować, wziąć tak się w karby, być takim zdyscyplinowanym, że uda mi się na zewnątrz wielu rzeczy nie robić. Ale tam wewnątrz, tak jak bardzo mi się podoba zwrot, kiedy Bóg mówi do Kaina, grzech leży u twoich drzwi. Ten poetycki zwrot oznacza, że grzech czai się gdzieś tam we mnie, są we mnie te skłonności. Zobaczcie, święty Paweł, on naprawdę się mocno zdyscyplinował. W liście do Filipian używa odważnego stwierdzenia. Co do sprawiedliwości legalnej stałem się bez zarzutu. Czyli co do sprawiedliwości, jeśli chodzi o przestrzeganie wszystkich przepisów prawa. I dodaje bardzo mocno, to wszystko okazało się jak śmieci. Dosłownie po grecku jest tam użyty wyraz, który oznacza obornik albo nawóz, czyli gnój. Te wszystkie moje wysiłki jak śmieci, jak gnój. Dlaczego? Bo nie znałem Chrystusa, a to zło dalej było we mnie. I tu mamy 7 rozdział listu do Rzymian, gdzie święty Paweł, uwaga, święty, mówimy o nim święty. Kiedy patrzymy na życie świętego Pawła, widzimy, jak wypędzał demony, jak chociażby w Filipi. Widzimy, jak wskrzeszał umarłych, jak chociażby Eutycha, który spadł z trzeciego piętra. Widzimy, jak uzdrowienia działy się przez ręce Pawła, co więcej, miał tę łaskę, był porwany aż do trzeciego nieba, czyli możemy śmiało powiedzieć, był mistykiem, którym Bóg objawił, co jest w niebie. I ten właśnie człowiek pisze list do Rzymian i odsłania przed nimi serce, 7 rozdział, mówi: nieszczęsny ja człowiek, nieszczęsny ja człowiek, moim umysłem służę prawu Bożemu, moje ciało podległe jest prawu grzechu. Ile razy, mówi święty Paweł, ile razy chciałem czynić to, co dobre, bo chciałem, ale robiłem to, co złe. Nie wydają wam się bliskie te słowa? Bo ja się z nimi bardzo utożsamiam. Aż mam ochotę, tylko nie wiem, czy podniesiecie rękę. Kto z was ma takie doświadczenie, że chciał uniknąć grzechu, a nie wyszło, albo chciał zrobić coś dobrego, a wyszło coś zupełnie przeciwnego?
Ci, którzy oglądają, nie widzą. Prawie cały Kościół podniósł ręce. Dziękuję wam za szczerość. Zobaczcie, to jest moje i twoje doświadczenie, podobnie jak świętego Pawła. We mnie, w moim ciele toczę walkę między prawem Bożym a prawem grzechu. I to jest właśnie moja grzeszna natura. Nie wyzwolę się z tego. To dzisiaj mówi Jezus w Ewangelii. Z wnętrza, z serca pochodzą te wszystkie złe rzeczy. Wiecie, ja już bym się chciał powiedzieć, no ale nas lekcjonarz urządził, bo Jezus wymienił katalog grzechów i jest oto słowo pańskie. Co mamy z tym zrobić? Gdzie tu jest dobra nowina? Kochani, jest. Dzisiaj w liturgii słowa dobra nowina jest szczególnie ukryta, czy powiedziana wprost, ale jest jakby schowana w drugim czytaniu, w liście świętego Jakuba, kiedy słyszymy te przepiękne słowa o tym, że to Bóg Ojciec ze swojej woli nas zrodził przez Słowo, Słowo prawdy. Jakub nam mówi, czy Bóg przez Jakuba, zobacz, to ja ciebie zrodziłem z miłości. I dalej mówi święty Jakub, przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Słowo, które ma moc zbawić. Święty Jakub używa tutaj greckiego słowa logos. A w prologu świętego Jana logos, słowo oznacza Jezusa. Pozwolę sobie zamienić. Słowo, które ma moc zbawić. Jezus, który ma moc zbawić. Jezus i tylko Jezus ma moc wyrwać człowieka, jak lew, który wyrywa zdobycz dla siebie. Tak samo Jezus, On ma moc wyrwać mnie i ciebie z ciemności, z grzechu, z nałogu. On ma taką moc. Zobaczcie, tutaj mogę przytaczać wiele świadectw i pewnie też takie słyszeliście. Pięknych, pięknych uwolnień od uzależnień. Jak ktoś właśnie latami był uzależniony od pornografii, albo latami był uzależniony od alkoholu, latami był uzależniony od narkotyków. I kiedy się z tym zmagał i terapie nie pomagały, i nagle zawołanie do Jezusa, czy modlitwa wstawiennicza, czy jakieś wydarzenie, przychodził Pan ze swoją łaską i nagle ciach, wolność. I to nie przez dzień, dwa, ale rzeczywiście wolność na resztę życia. Słowo, które ma moc zbawić. Jezus, który ma moc uratować. Jezus i tylko On, bo nikt nie ma takiej mocy, żeby mnie czy ciebie wyrwać z tego zła, które w moim sercu kiełkuje, rodzi się i chce mną zawładnąć. I to, co nam mówi święty Jakub, przyjmijcie w duchu łagodności to słowo. Wiecie, niektóre te zwroty są, co to znaczy przyjąć w duchu łagodności? Bardzo mi się spodobało tłumaczenie tego zdania w Biblii Jerozolimskiej.
W uniżeniu przywitajcie to słowo. Z uniżeniem w pokorze przyjmij to słowo, które przychodzi do ciebie, by cię zbawić. I tym chcę zakończyć. To jest dzisiaj dla nas, siostry, bracia, takie piękne wezwanie. Z jednej strony smutna Ewangelia, bo ciężka, a z drugiej strony dobra nowina. Jezus mówi, przychodzę ze swoją mocą, by cię uratować. Uniż się w pokorze, uznaj swoją słabość i przyjmij mnie, a ja ciebie uratuję, ja cię poprowadzę, ja cię zmienię. Ja sprawię, że będziesz nosił w sobie mój obraz. O to cię, Jezu, prosimy. Ty, który jesteś słowem, które przychodzi do nas, słowem, które ma moc zbawić nas. Uczyń to, Jezu, i ze mną, i z moimi siostrami, braćmi. Amen. Amen.